Na chwilę przerywamy czytanie listu do Rzymian po to, żeby zajrzeć do listu do Tymoteusza, w którym to czytamy o dość takiej nieciekawej sytuacji świętego Pawła. Pisze o tym, że Demas opuścił go, umiłowawszy ten świat. Aleksander, brązownik, wyrządził mu wiele zła i ostatecznie mówi, że wszyscy mnie opuścili. Jedynie, jak zaznacza, jedynie Łukasz jest z nim. Sytuacja rzeczywiście nieciekawa, trudna. Apostoł, który odnosił sukcesy misyjne, doświadcza teraz sytuacji, w której to ludzie, z którymi pracował, wybierają zupełnie inny kierunek swojego życia, co również może być też naszym doświadczeniem, że ludzie, którzy są przy nas, których dobrze znamy, nagle jakoś zmieniają zdanie o nas, o Kościele, o Panu Bogu, zaczynają gdzieś odchodzić. I święty Paweł jest patronem tych wszystkich opuszczonych, gdyż on przypomina nam, że ostatecznie Bóg jest zawsze z nami. Bóg jest przy nas i wspiera nas w działaniu, dobrym działaniu, tak abyśmy wypełniali to, do czego Pan Bóg nas powołał. Dlatego w sytuacjach opuszczenia, zostawienia przez bliskich prośmy o wstawiennictwo świętego Pawła, tak abyśmy nie wątpili w to, że Bóg jest przy nas, wspiera nas i prowadzi.
Pan Jezus posyła dzisiaj przed sobą 72 i daje im prostą i jednoznaczną instrukcję. Mówi im: gdy do jakiegoś domu wejdziecie, najpierw mówcie pokój temu domowi. Zanim cokolwiek innego powiecie, zanim cokolwiek innego zrobicie, przynieście pokój. Myślę, że bardzo warto od tego zaczynać każdą rozmowę z drugim człowiekiem. Zwłaszcza taką, w której mogą paść trudne słowa, zwłaszcza taką, w której być może trzeba coś wyjaśnić, być może w której będziemy się spierać. Hebrajskie słowo szalem, od którego pochodzi rzeczownik szalom, w takim dosłownym znaczeniu oznacza nieodniesienie ran, bycie bezpiecznym, bycie zdrowym. Nawet jeżeli mam do przekazania drugiemu człowiekowi coś trudnego, chcę podzielić się z nim swoim żalem, chcę wylać jakieś swoje pretensje, to warto na samym początku przynieść pokój. Zapewnić przez swoją postawę, przez swój sposób bycia, swój sposób mówienia, żeby ten człowiek poczuł się bezpiecznie, żeby się nie bał, że ta rozmowa go zrani, że ta rozmowa ma go upokorzyć, że ta rozmowa ma go zniszczyć. Najpierw mówcie pokój temu domowi.